Najtrudniejszy moment w moim życiu, który zmienił moje życie. Pamiętam taki trudny moment. Pojechałem już sam z dziećmi, święta wielkanocne, w góry. Już szukałem pomocy, szukałem czegoś, jeszcze nie wiedziałem czego. I wtedy mnie dopadła taki straszny niepokój, lęk. Lęk przed tym światem, nie? Ale pić się bałem. Pić się bałem. Nie radziłem sobie z tymi dziećmi. Pamiętam wtedy wściekły, trzęsłem się cały, telepotało mnie. I poszłem się modlić. Nie wiedziałem, co z sobą zrobić, poszłem się modlić. I prosiłem o zmiany w moim życiu, bo, bo już nie umiem żyć. Nie wiem, co z sobą robić. Oczywiście nie modliłem się o to, żeby nie pić, tylko o coś, żeby coś się zadziało w moim życiu, bo już nie mam sił, nie daję rady. Nie piję wtedy z miesiąc czasu. Ech, ale modliłem się gorliwie pierwszy raz. I po tym momencie zacząłem jeszcze bardziej słabnąć. I wtedy, i wtedy zaczęli się pojawiać ludzie na mojej drodze, którzy, którzy wskazywali mi drogę. To był ten początek, przełom. Już nie miałem sił i zacząłem ich szukać w modlitwie. I po tej, po tym zrobił się przełom. Na tyle osłabłem, że już zacząłem prosić o pomoc. Pamiętaj, nie jesteś sam.